Cześć wszystkim. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam przyglądać się przyrodzie, nowemu życiu. Zobaczcie, jest piękne, naprawdę. Mnie taki widok relaksuje i nawet daje mi pewnego rodzaju taką dawkę szczęścia. Czy jeżeli chodzi o takie nowe życie w postaci kaczątek, zobaczcie, jakie są piękne. W rzeczywistości są jeszcze bardziej, bardziej żółte, jeszcze takie piękne, mocno żółte kuleczki. Czy też przyglądając się drzewom i nawet temu piejącemu kogutowi, który mi tutaj komentuje najgłośniej z wszystkich. No dla mnie to jest coś niezwykłego i w tym na pewno jest jakiś zamysł. Przejdziemy sobie dalej do mojej małej gospodarki, jak ja to mówię. Zobaczcie, jaka fajna kurka. Czarna z białą głową. No czego to natura nie wymyśli. Mieszaniec, ale jaki urokliwy. Ponadto te kurczątka. Nie kurczątka, mam na myśli kaczusie. Zobaczcie, jak chodzą za mamusią, jak ona się nimi opiekuje. Nic mnie nie interesowało. Sama sobie naniosła jajeczek, sama sobie wyścieliła swoim pierzem. Owszem, w paczce, w której siedziała, było, była słoma, ale dla niej to było za mało. Konieczne było dla niej jeszcze wyścielenie swoim własnym pierzem. No dla mnie coś niesamowitego. Tu widzicie tego koguta, który strasznie chce się włączyć w nagranie. A tutaj przejdziemy sobie dalej. Zobaczcie. Czy to nie jest wspaniałe? Znalazły sobie gdzieś jakieś worki i postanowiły sobie zrobić drzemkę. Widzicie to? Spokojne, nie boją się człowieka. Wręcz y, trzeba uważać, jak teraz spaceruję, żeby jakiegoś nie rozdeptać, bo się pchają pod nogi. Zobaczcie, tutaj kolejne.
Wysiadują jajka. <laughs> Oczywiście to żart, bo, bo tam jajeczek nie ma, to są małe kurczątka. Tutaj takie szare. A zobaczcie, tutaj kolejne ym, jajeczka znoszone, zniesione przez kaczusie. Y, jeszcze nie, będę, nie będzie siedzieć, bo, y, no bo jest, y, y, widzę za wcześnie, czy nie zaczęła y, się skubać. A tutaj pełno piórek jest tej kaczusi, która już wodzi kurczątka. Ale i, ojej, no, ale go zbiłeś. Ciekawe za co. Ale i zobaczcie, o tutaj, jak to kurki muszą rozgrzebywać. A tam kolejne piórka kolejnej damy. Pozwolisz mi nagrać? Nie. A jednak. Widzicie? Też dzielnie siedzi, wysiaduje jajka. Nikt jej nie przeszkadza, nie zagląda. Ona wie, co ma robić. Kiedy zejść, kiedy je przewrócić, kiedy je nawilżyć. Bo chodzi tutaj i bierze kąpiele, po czym siada na, na jajkach z mokrym pierzem. Tutaj kurczątka już postanowiły, że pójdą spać. Mnóstwo kolorów. Śliczne, prawda? Zobaczcie na tego szarego. Nowe życie. Uwielbiam podziwiać to, co wokół mnie się dzieje. Wrócimy tutaj jeszcze do tej kurki z białą głową. Śliczna, prawda? I kaczusia na koniec. Nie będę wam tutaj przynudzać, bo ja tak mogę siedzieć godzinami i podziwiać przyrodę. Nie będę się do niej za bardzo zbliżać, bo po co ma się denerwować. Sama pięknie je wysiedziała i pewne, pewnego dnia patrzę, a ona sobie po prostu spaceruje po wybiegu, jak gdyby nigdy nic. Kurczątka mają dopiero trzy dni. Zobaczcie, jakie raźne. Zostawiam was z tym. Niestety zapachu tych kwitnących tutaj drzew nie potrafię wam um, przekazać, ale jest naprawdę wspaniale. Na dziś to tyle. Pozdrawiam was. Cześć.